Zobaczcie, a tak wygląda wnętrze szkoły. Pomalowane. To jest ta szkoła, która stoi na wzgórzu koło tego parku Ekeberg. To jest chyba liceum ogólnokształcące. Ja dam w opisie nazwę tej szkoły. Oczywiście chyba z tego zrobię oddzielny film. Jak tutaj jest korytarz pięknie pomalowany. Dzisiaj udało mi się po prostu tu wejść za zgodą pracownika, ale jak skończę nagrywać i robić zdjęcia, muszę stąd wyjść, bo dziś tutaj są egzaminy. I tutaj jest kolejna tablica informacyjna. 1917 rok. Tutaj kawałeczek sufitu. Tam jakiś skorpion. Tutaj jaka syrena, ale <laughs> nie wiem, czy to syrena z kopytami konia. Tu też jakaś ryba, ale z głową kozła. No i tutaj mamy prawdziwą syrenkę, ale z norweską flagą. No i tu kolejny malunek. Zaraz pokażę drugą stronę. I tutaj tak samo. Podobnie jest to zrobione jak w ratuszu. W ratuszu też jest tak ładnie, też są tak ładnie wymalowane ściany. A ja skorzystam z okazji wejścia na samą górę schodami. Może mi się uda widok tutaj pokazać z góry, albo wejść nawet na dach. Tutaj mamy popiersie Harolda Gustawa. Proszę bardzo. No i zobaczymy, czy mi się uda wejść na samą, jest ochroniarz, ale to nie ten, co mnie wpuszczał. Tu jak wyjdę na dach, to będzie przepiękna panorama na Oslo. No i tutaj po dojściu na samą górę jest tylko stół do tenisa i tylko tyle można zobaczyć sobie dachu. I już przyszedł pan ochroniarz do mnie zapytać się, co ja tutaj robię.